W ostatnich dniach jako pierwszą lekturę na Eucharystii słuchaliśmy słowa z Księgi Rodzaju, które malowały przed nami opis stworzenia. Przepiękny opis, pokazujący, jak Pan Bóg kocha człowieka, jak stwarza również właśnie dla nas cały ten piękny świat. Dzisiaj natomiast słyszymy o tym dramatycznym wydarzeniu, o którym właśnie czytamy na samym początku Biblii, o grzechu pierworodnym. Jakie takie teologiczne przesłanie, bo Biblia nie jest księgą historii, to nie musiało <laughs> tak wyglądać, prawda? To nie o to chodzi. Jest pewne przesłanie zbawienia, jest pewna myśl, którą natchniony autor pragnie nam przekazać. Przede wszystkim istnieje szatan, zły duch, diabeł, czyli pewna rzeczywistość duchowa, która jest nam wroga, która chce nas odciągnąć od Pana Boga. Właśnie szatan jako taki, który jest stworzeniem, bardzo inteligentnym, ale stworzeniem, czyli on nie stoi na równi z Panem Bogiem, nie jest w stanie zanegować w nas istnienia Pana Boga. Dlatego szatan bardzo rzadko będzie nas jakby kusił tym, żebyśmy nie wierzyli, że Bóg jest. Ale bardzo często chce w nas wypaczyć obraz Pana Boga. I to widzimy właśnie na tych pierwszych stronicach Biblii, prawda? Tą taką wątpliwość, którą zasiewa w sercu Ewy i Adama zły duch, prawda? Czy Bóg jest dobry? No bo zobaczcie, zakazuje wam. Inna rzecz, że Pan Bóg zakazuje czegoś, co jest śmiertelne, co szkodzi, co jest niedobre, ale demon wykorzystuje. Jest zakaz, można się o coś oprzeć. Troszeczkę mi to przypomina taką dzisiejszą mentalność, którą też trochę widzimy w Europie właściwie, że jakby koniec końców miała panować totalna wolność, która się okazuje totalitaryzmem jakiejś wąskiej grupy ludzi. Ale zostawmy ten temat. Czyli jest to ten taki jad nieufności, który chce wprowadzić. I teraz nie chodzi tylko o tę historię z przeszłości, bo nie po to zostało to napisane w Biblii. To jest również historia każdego z nas. To jest również nasze zmaganie w naszym życiu, że kiedy są jakieś trudności, prawda, przychodzi szatan i mówi: zobacz, ten krzyż jest za ciężki dla ciebie, który daje ci Bóg. Pociesz się jakoś, bo grzech koniec końców jest jakimś buntem na krzyż, który daje nam Pan Bóg w naszym życiu.
To znaczy właśnie widząc krzyż, nie chcemy go przyjąć, boimy się go przyjąć, źle go widzimy, prawda? I teraz chcemy się jakby pocieszyć w tych trudnościach, w tych zmaganiach i jest jakaś potrzeba właśnie i grzech z reguły jest taką formą właśnie pocieszania się. Jest formą właśnie buntu na Pana Boga, ostatecznie jest właśnie tym stwierdzeniem. Ty, Boże, dobrze nie pomyślałeś mojego życia. Dlatego, ponieważ Ty sobie nie radzisz z moim życiem, źle prowadzisz moje życie, dlatego ja moje życie muszę wziąć w swoje ręce, prawda? Ja będę robił tak, jak ja uważam za słuszne. Czyli w tym odniesieniu wiary chcemy stawiać Boga na pierwszym miejscu i mówić: Boże, co Ty chcesz, żebym ja czynił? Co jest dobre? A pycha polega na tym, że człowiek mówi: nie, nie, Panie Boże, <laughs> źle idzie ta historia, moja historia idzie źle. Ty się odsuń, ja tam pójdę, stanę tam, gdzie jesteś Ty i ja zdecyduję, rozsądzę i powiem, jak ta sytuacja ma wyglądać. Ta sytuacja jest dramatyczna, bo kiedy my wchodzimy w grzech, a to jest doświadczenie wszystkich nas, jak tutaj jesteśmy. Wszyscy jesteśmy grzesznikami, ja jako pierwszy. Jesteśmy ludźmi słabymi, jesteśmy ludźmi, którzy dają się oszukiwać demonowi, dają się złapać właśnie w tę pułapkę, ale jest też dobra nowina. Jest też dobra nowina, tego dzisiaj jeszcze nie słyszeliśmy, ale jest właśnie ta dobra nowina, która przychodzi, że grzech ostatecznie został zniszczony w osobie Jezusa Chrystusa, w Jego śmierci i w zmartwychwstaniu. Ta tajemnicza kula zła, która toczyła się przez wieki, została przez Jezusa, Boga, człowieka, właśnie zatrzymana, który wziął ten baranek, który wziął na siebie grzechy całego świata, również mój i twój grzech. Czyli to przesłanie, które dzisiaj przychodzi, jesteśmy wrażliwi, jesteśmy zranieni w naszej naturze. Nie jesteśmy stworzeni źle. Pan Bóg nas stworzył dobrze, ale nie jesteśmy idealnie dobrzy. Jest ta rana, właśnie rana grzechu pierworodnego, ta skłonność do złego, ta nieumiejętność rozróżniania dobra i zła. Zobaczcie, ja w swoim życiu widzę często, prawda, człowiek myśli, że chce dobrze i zobaczy, oceni, prawda, chce dobrze, a na koniec, jak to mówią, <laughs> znowu wyszło jak wyszło, prawda? I dlatego Bóg zaprasza nas, mówiąc: zobacz człowieku, ty nie zawsze masz dobrą ocenę sytuacji. Dlatego ja proponuję ci pewien kierunkowskaz. Tym kierunkowskazem jest 10 przykazań. Jest Kościół, nasza matka, która prowadzi nas w kierunku do zbawienia. Oby Pan Bóg dawał nam pokorę, bo myślę, to jest ważne, abyśmy chcieli uznać właśnie tę naszą niewystarczalność, grzeszność, słabość, a z drugiej strony, aby Pan Bóg pozwalał nam zanurzać się właśnie w zdrojach Jego miłosierdzia, których możemy kosztować w sakramencie pokuty i pojednania i w każdej Eucharystii, kiedy Bóg daje nam siebie, daje nam swoją miłość, aby leczyć nasze rany, aby nas napełniać samym sobą. Amen.